Siemano widzowie, w dzisiejszym odcinku będziemy iść na park wodny. Ale to epicko wygląda, szybko trzeba się śpieszyć, śpieszyć, śpieszyć. Idziemy do parku, idziemy do parku. Dajcie znać, czy lubicie pływać, czy lubicie takie parki wodne i jak tak, to jaki jest wasz ulubiony park wodny. Bo szczerze, ja byłem w największym parku w Polsce, nie, albo w Europie, albo trzecim w Europie. Chociaż nie wiem, dajcie znać, bo ja byłem w Santiago i dajcie znać, który to park taki, na pewno jest mega duży, nie? No, zakładam sobie takie spodenki do pływania i idziemy. Prysznice, prysznice, hop, hop, hop. No powiem tak, ja trochę śmierdzę. Nie, że buldogi śmierdzą, ale ja się trochę spociłem chodzeniem tym. Tak czy siak, przypominam, żeby pisać tego komentarze, dużo komentarzy, jakie filmy mógłbym robić. I pamiętajcie, że w Steal a Brainrot mam konkurs. Wow, na 5 tych, na 5, wow, ale fajnie. Na 5 mitycznych brainrotów, a tak dokładnie to wystarczy, że zostawicie suba, łapkę, bo to wszystko będzie sprawdzane. A potem musicie napisać komentarz, dlaczego akurat wy powinniście zgarnąć w te właśnie 5 mitycznych. Ja tam uważam, że warto, ale tak czy siak ja chcę na to iść. Hop. Okej, idę sobie do kółka i czekajcie, dajcie mi zjechać. 6, 5, 4, 3, 2, 1 i... Fiu, bum, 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 bum. Fajnie, lecimy, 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 widzowie, lecimy! A! Bam, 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 ba, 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 ba. Jeju, ale długa ta zjeżdżalnia. Kręcę się jak rolka toaletowa. Ojej, jesteśmy już? A dobra, ej, ale fajnie. W ogóle tutaj wolno pływać. Co to jest? Dobra, ja muszę tam iść, ja muszę wszędzie iść. W ogóle jestem jakiś dziwny, bo ja wszędzie chcę chodzić. Tutaj ludzie chodzą tam, nie wiem, co tam jest takiego fajnego. Ale wiecie, tak czy siak nie ma jakichś kolejek w tym parku, bo no w ogóle w parkach wolnych są mega kolejki. Bardzo duże kolejki są, bardzo. I w ogóle tego. Dajcie znać, w ilu parkach wodnych byliście. Ja szczerze nie pamiętam, ale może niektórzy pamiętają z was. Nie wiem. A tak czy siak ja idę na to zjeżdżalnię. Czemu? Nie wiem, ale tak czy siak to ja chcę po prostu sobie iść na to zjeżdżalnię. A mogę, mogę, mogę? No dajcie mi iść. I to jest chyba zamknięta zjeżdżalnia. Dlatego nie ma kolejek, chociaż nie wiem. Po prostu nie mogę wejść. Nie, mogę wejść jednak. Dobra. Idziemy. 4, 3, 2, 1. Boom.
Fajnie. Ej, czekaj, czekajcie. Ej, co jest? Ej, tu nic nie widać. A. Dobra, widzowie, sorki, nie mogę wam pokazać tam tego, co się tam działo, bo naprawdę z <laughs> grubo tam było, tam emocje, tam troszkę padło takich słówek, ale i tak to teraz pójdziemy na tą zjeżdżalnię drugi raz i zobaczymy teraz już, jak jest naprawdę, bo wcześniej też mi tego wyłączyło nagrywanie na chwilę, ale teraz to już jest wszystko git, powinno być wszystko zgodnie z planem. Tylko niech mi da, kurde, to fajne to, no tak, dobra. Widzowie, 5, 4, 3, 2, 1. But to jest, a nic nie widzę! <laughs> Nic nie widzę, co jest, widzowie, czuję się jak w czarnej dziurze. Ej, <laughs> ej, co jest? Ja nic nie widzę oprócz siebie. Wow, kręcę się jak rolka toaletowa, serio. Bum, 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 bum. Ej, wow, koniec? Ej, no koniec. Ej, spoko, spoko. Ej, dobra, chodźmy zobaczyć coś innego. Po co nie tylko zjeżdżalnia, chociaż no powiem wam, że tutaj zjeżdżalnie są w sumie najlepsze, ale dobra. Ej, co ja sobie płynę? Ej, ja jestem tam głębiej. Ej, jestem głębiej gdzieś. Ej, tu się coś robi? Nie, coś się tu robi chyba. Czy powinno się coś robić? Nie, nie robi się nic, spoko. To tak o, wiecie. Myślałem, że coś tutaj robi, ale jednak nie. To idziemy do tej ostatniej. Ostatniej naszej struktury zjeżdżalni. Chyba ostatniej, chociaż nie wiem. Bo jeszcze pewnie zwiedzimy sobie to całe, bo jeszcze nie zwiedziliśmy, ale chyba ostatnia zjeżdżalnia? Czekajcie, no tak, to jest ostatnia już. Dobra. Za 10 sekund powinienem dać ten ponton. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dobra, dajcie mi interakcję z tym. Fajnie, że jest zielony, ale dajcie mi, dobra. Nie, zlagowało. Dobra, idę. Okej. Zobaczymy, czy ta zjeżdżalnia jest lepsza. Fajnie. Ej, tutaj przynajmniej nie jest ciemno. Ej, dobra. Ej, ale fajnie. Ej, Jezu, ale to jest hipnoza, ale to jest hipnoza. Ej, naprawdę, co jest? Ale fajne. Bum, bum. Ej, co jest? Taki wielki cukierek trochę. Wow. O nie. Ej. No nie. Muszę chodzić, chodzenie jest nudne. Ej, no ale tak, co to jest w ogóle? Dobra. Ej, to są jakieś tajne zjeżdżalnie? W ogóle po prostu po co to jest? Powiedzcie mi.
Ej, dobra, tutaj wolno iść gdzieś. Ej, co? Gdzie ja jestem? Ej, mogę tu iść? Bo inni tu szli, to i trzeba mieć jakieś tajne wejście. Ej, czy mogę tutaj po prostu iść? Ej, nie, powiedzcie mi. A ja tu... Ej, nie no, jestem jakiś inny, czy serio, bo chyba się tu nie da wejść. Albo mi się tylko... Nie no, gość tu szedł, ewidentnie tu szedł. Ej, dobra, jestem. Jestem tu, dobra. Idziemy zjeżdżalnią? Dobra. Na samą górę, górę. Ja mogę tak wejść sobie? Serio? Czekajcie, zrobię sobie tak, żeby lepiej widzieć. Ale dobra, wow. Ej, to też jest trochę tak hipnowe. Ej, co, po co mi to? Dobra, ludzie są to samochodowe, ja też sobie idę. Jestem tutaj. Nie! Ej, wywaliło mnie do tyłu. No dobra, mam to gdzieś. No to co, widzowie? To chyba tyle. Jestem tutaj sam. Uwięziony i nigdy stąd nie wyjdę. Wbijajcie na filmy, bo to mnie motywuje. Subskrybujcie.